Dzień dobry, pali!
Głodni nie mają wakacji. Wybierz danio.
Im więcej ich zje, tym częściej beka. Hipopotam, który beka, kiedy obiad mu ucieka. Uwaga, strzeż!
Dobra, no to jedziemy w drogę, sąsiedzie. A, kurwa. Co ty?
Jeff.
Oh no!
Good.
Myszy?
Said the mouse.
Mysz na to. To niemożliwe.
Chłopcem!
Pepsi Max. Maksimum smaku, zero cukru.
I tak dla jasności, bardzo, bardzo, bardzo chcę, żebyś powiedziała tak. Nieważne, co naprawdę myślisz.